No. Tak to wygląda.
No.
Tak to wygląda tutaj. Śmieszne ustawienia przed chwilą testowaliśmy. Nie wiem, co wziąłem, nie wiem, co wziąłem. O, dobra. Dzień dobry. Ze mną jest Matolord.
Witam.
Albo Mati Uf, nie wiem, po co zmieniałeś nick. Teraz muszę się przyzwyczaić. Gramy w Red Match 2. Mamy fajną grę.
Proszę.
W tej grze jest coś dla fanów Attack on Titan. Można powiedzieć, że taki pseudo trójwymiarowy manewr. Tak, wiem, jak to się nazywa. Nauczyłem się specjalnie na ten odcinek. Więc można powiedzieć, jeśli ktoś chciał się poczuć jak w AOcie, ale bez mieczy, tylko z karabinami, to polecam. <laughs> No, więc będziecie sobie oglądać typów, co...
Na pompa jest OP.
Ogólnie film się nazywa
Ogólnie będziecie oglądać typów, którzy nie mogą kompletnie w to grać.
typowa strzelanka, ale jesteś na hita ze wszystkiego. Normalnie mamy fajną grawitację, taką idealnie, możemy sobie latać i w ogóle wszystko triki, ale naprawdę z wszystkiego jesteś na hita. Więc git. Więc z pompy możemy na przykład zabijać niczym z pompy kiedyś w grze Fortnite. W pierwszym rozdziale.
Chińskiego Fortnite'a.
Mam chyba 3 achievementy w tej grze, albo 4. To jest ogólnie moja chyba czwarta gra? Pan Matolord to jest chyba druga. A znaczy druga normalna, bo graliśmy dwa razy i albo normalnie lecieliśmy do góry i nic się dało, albo nic się nie dało zrobić, no to 3 nawet. A na końcu wszystko było git, tylko zadawanie nie działało, nie było obrażeń. Sprawdźmy sobie kanały, poczujmy się. Co ty robisz? Do widzenia.
To więc tu robi? I ty wyszłeś.
Czy ty możesz? Dobra, więc to będzie taki nudny odcinek bez muzyczki. To jest taki nudny odcinek bez muzyczki. I co mogę dalej?
O, tam jesteś.
Aha! Okej, w ogóle mi pokazywało, że dostajesz 128, nie? Freddy, you're supposed to be on lockdown. Gdzie ty jesteś?
Miał być bez muzyki.
Gdzie jesteś?
Mhm.
Gdzie, o gdzie, o gdzie jest Mateusz? W ogóle nagraliśmy chiński Fortnite. Ten odcinek został chyba wstawiony szybciej. Aha, to były te...
O, w końcu. W końcu cię trafiłem.
To były te żółte promienie!
Te żółte promienie oznaczało, że ktoś cię atakuje. Niespodziewane. Jak się wystraszyłem!
<laughs>
Przyszedł gościu i ze strzelby mnie strzeli.
O, ale to była snajperka, byczku. Co ty sobie myślisz?
O.
Jeśli włączymy sobie automaty, możemy za fragi... Znaczy fragi się naliczają, tylko fragi to są takie monetki jakby. I możemy za nie sobie kupić dodatkowe życie, prędkość oraz skok. Prędkość oraz skok polecam bardziej jak gracie na normalnej grawitacji, tak samo życie, jak wszystko nie jest, nie bierzecie na hita.
Tak. Co to jest?
Gdzie ty jesteś? No więc tutaj przyszliśmy.
Ej, dobra, chodź do mnie, ale nie bij, chodź do mnie, ale nie bij.
Ogólnie gierka się nazywa Red Match 2, a to jest seria losowej gierki.
Chodź do mnie, nie się. Panie Misowski, chodź do mnie, ale nie bij. Nie bij, nie bij, nie bij. Patrz, tu jest taki zarąbisty automat. Zobacz. Jeśli tu skoczysz. Skocz tutaj, skocz tutaj. To możesz zagrać sobie w klikera. No zobacz.
<laughs>
Fajne, nie?
A to ty tyle nabiłeś? Czy może to ludzie robią też razem z nami?
Chyba ludzie to robią razem z nami.
Ciekawe.
Ty!
Ale ja się nie strzeliłem przypadkowo, bo mi shift.
Dobra.
Bo mi shift się włączył.
Pobacz, wygrywam. A. Mamy porówno. Uuu. Ale ten grappler jest zarąbisty. No klikeruję. No i sobie po kanałach chodzę.
Po kanałach mówisz? O, widziałem cię.
Tak.
Już nie jesteś po kanałach, już nie chodzisz. Nie ma cię w kanałach. Dlaczego kłamiesz?
No bo właśnie wyszłem.
Wyszedłem. Nie znasz gramatyki polskiego.
W ogóle, czy tylko jak robimy papa w tej gierce, to wyrzuca się z nas czerwone coś. Wystrzeliwuje z nas, można powiedzieć, takie małe czerwone komórki pseudobakteryjne, nie wiem. Dla mnie to jest podobne do komórek bakteryjnych, tylko że czerwonych, ale to mi jednocześnie przypomina takie jedno coś, co jest aktualnie na świecie, w Polsce i ogólnie na świecie, co sprowadził Chiny. Czy ty możesz?
<laughs>
Chodź tu. W ogóle odcinek taki luźny, 10 minut, nie tak z nudów. Bo nie ma co robić. Nie ma co robić.
Godziny.
W ogóle ja chcę zagrać w jedynkę. Jak znajdę jedynkę, to chcę zagrać w jedynkę i zobaczymy. Ej, bo ja przed chwilą wygrałem. Nie chcę teraz przegrać.
Elwina. Znaczy miałem, czekaj, bo mi...
Ej, chodź na chwilę. Chodź na samą górę. Na chwilę. Musisz wyżebrać od widzów ten.
Łapeczki do góry.
Tak, łapki do góry musisz wyżebrać.
Stawcie łapeczkę do góry albo Misowskyy.
Dobra, to było złe podejście. Trzeba jeszcze raz. Jeszcze raz.
Co robisz, żeby wygrać?
<laughs> Nie, naprawdę. No wyżebraj.
Łapeczkę zginie.
No co ze strzelbą do mnie, tak? Co ze strzelbą do mnie?
Stawcie łapeczkę albo Misowskyy zginie.
Aha.
Już kilka razy zginął, ale stawcie łapeczkę dla niego.
Teraz. No ale no halo, teraz o subskrypcję. Co?
Zasubskrybujcie kanał Misowskiego.
No, git. Teraz.
Przy okazji mój też.
Nie, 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 to się wytnie.
Tak.
To co powiedziałeś, to się wytnie. To drugie. To pierwsze to róbcie.
<laughs> Macie link w opisie.
<coughs> To też się wytnie.
<laughs>
Macie link w opisie do subskrybowania kanału, na którym właśnie oglądacie film. <laughs> No co jest, no? No nie mów mi, no.
No chciałeś, mordeczko.
Zagramy najwyżej jeszcze 5-minutową rozgrywkę, bo ja tak chcę.
Dobra, to jest twój kanał.
I może jeszcze Brofolsy zagramy razem z panem Mateuszem. Będę mówił po imieniu, bo bardzo lubię wypowiadać to imię, jak wiecie.
Ty jak masz na imię, pochwal się.
Ja znasz youtubera Rembola.
Tak?
To ja mam na imię jakiego prawujek psa ciotecznej.
Jak ja się wystraszyłem, ty nie strasz mnie tak.
No co jest to? Dlaczego ja nie mogę? Chodź tu. Gin.
Grawitacja jest jednocześnie zarąbista, jednocześnie niefajna.
No halo, to... Zostało mi 40 sekund. Ej, ej, wytniemy tą część, co ci teraz powiem. Naprawdę to wytnę, ale weź daj mi wygrać ten, bo to mój odcinek, dobra? Dobra? Dobra?
Jak?
Normalnie, tak jak ja.
Ty przecież to wygrasz.
Aha, jak ty masz pewnie 3 razy więcej fragów ode mnie. Nie zdziwiłbym się jeszcze.
Mamy teraz tyle samo. Nie.
Teraz ja mam więcej. Do widzenia! No nie zapomniałem, że pod dwójkę jest pompa i karabin. <laughs> Ha, wygrałem, dobra. To jednak nie chcę drugiej gry.
Tak. Myślę, że ja wygrałem.
Ja wygrałem, spierdzielaj. Napisane jest, że Misowskyy wygrał rundę. No i znowu mi to, jak to mi trzy w ogóle przed chwilą, jak grałem z Battlelordem Matim Mateuszkiem, to przed chwilą mi podskoczyły 4 levele.
Ej, daj śnieżki.
Dobrze, to był super strasznie nudny odcinek z gry strzelankowej.
Dam.
Jest bardzo fajny, bardzo króciutki, tak o z nudów. Myślę, że będę wrzucał 6 odcinków, które nagrałem, to akurat chyba, bo mam nawet ponad 6. Będzie premiera jak kiedyś, jak byłem na kolonie, to dostarczałem przez 10 dni filmy. To jadę na takie ferie nartowe, jakkolwiek to brzmi. I też będę przez 6 dni wam wrzucał, będę wam spamił. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Battlelord, masz 10 sekund na zareklamowanie się.
Ty mój.
Dobra, żartowałem. Pa.